Ty, która teraz słuchasz tej wiadomości, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy na zgiełk i otwórz uszy duszy. To nie przypadek, że te słowa przecinają teraz twoją drogę. To święte wezwanie z wysoka. Objawienie, które może być zrozumiane tylko przez tę, która jest gotowa zerwać z lękiem, zaufać temu, co niewidzialne i uwierzyć w to, co zostało zapisane w niebie o tobie. Jesteś tą, która została wybrana, by otrzymać boską odpowiedź w tej właśnie chwili. Słuchaj uważnie. Stare obietnice, które były zapieczętowane w czasie, zaczynają się teraz spełniać. To, co wydawało się zatrzymane, zablokowane lub utracone, w rzeczywistości było zachowane. A to właśnie teraz niebo uwalnia klucz do twojej obfitości. Bank Wieczności nosi twoje imię, a niebiańskie księgi zostały otwarte. Aniołowie otaczają cię dekretami odnowy, czci i pomnożenia. Nic nie było na próżno. Żadna łza nie spadła bez celu. Są bogactwa, których nie da się zmierzyć liczbami. Nosisz w sobie wartość, która wstrząsa piekłem i raduje niebo. Świat mógł próbować ci wmówić, że jesteś mała, ograniczona, nieważna. Ale dekret Najwyższego brzmi: ona jest dziedziczką. A żadne ludzkie głosy nie mogą unieważnić dziedzictwa z nieba. Ten, który ci obiecał, jest wierny. I to, co rozpoczął, zakończy z podwójną chwałą. Córko Wiecznego, musisz zrozumieć, że ten czas wymaga stanowczości. Zostały uwolnione żniwa, ale one wymagają posłuszeństwa. Niebo wezwało cię, byś żyła ponad okolicznościami, nie jak ta, która błaga, ale jak ta, która przejmuje to, co już zostało zatwierdzone. Twoje bogactwo zaczyna się w duchu, rozciąga się na umysł i przelewa się na każdą sferę życia. Nie lekceważ tego, co jest ci teraz przekazywane. Jesteś córką, którą niebo obserwuje z troską. Nawet gdy nikt nie widział twojej walki, Ojciec cię widział. Gdy chciałaś się poddać, padł rozkaz: wzmocnijcie ją. I aniołowie cię chronili, podtrzymywali w ciszy, bo wiedzieli, że ta chwila nadejdzie. Teraz nadszedł czas, byś uniosła głowę, nie jak ta, która błaga o jałmużnę, ale jak ta, która pamięta, jestem dziedziczką królestwa. Bogactwa, które należą do ciebie, nie ograniczają się do tego, co widzą ludzkie oczy. To są nasiona zasadzone w twoich krokach wiary, w odważnych decyzjach, w twoim gnie, gdy wszystko w tobie chciało powiedzieć tak. Przeszłaś przez próby, które wielu by nie zniosło, ale wyszłaś z nich z autorytetem i blaskiem w oczach, który mają tylko ci, którzy chodzili z Bogiem. Niebiańska aprobata to nie przypadek, to odpowiedź. To, co świat odrzucił, niebo zatwierdziło. To, co wydawało się zamknięte, było tylko przygotowaniem do czegoś większego.
Bank Niebios uwalnia skarby tylko dla tych, którzy nie przestają ufać, nawet gdy wszystko mówi inaczej. A ty zostałaś uznana za wierną. To nie jest pochwała, to prorocze stwierdzenie. Przetrwałaś, bo zostałaś przygotowana do panowania. Teraz Duch mówi, uważaj, gdzie stąpasz, z kim rozmawiasz, co wybierasz. Bo są otwarte drzwi, ale są też rozproszenia. Są błogosławieństwa, które wymagają mądrości. Bogactwo, które uwolniło niebo, to nie tylko materia, to rozeznanie, wizja, moc podejmowania decyzji. Nie sprzedawaj swojego dziedzictwa z powodu emocjonalnych braków. Coś wiecznego rodzi się w tobie i domaga się miejsca, ciszy i rozeznania. Głos Ojca wciąż mówi, córko, widziałem cię, znam cię. Zanim powstałaś, już miałem przygotowane błogosławieństwa z twoim imieniem. Nawet gdy wątpiłaś w siebie, ja nigdy nie wątpiłem. Stworzyłem cię, byś świeciła, nie pożyczonym światłem, ale światłem, które pochodzi z wnętrza, bo jest moje. Nie musisz z nikim konkurować. Twoja część jest zagwarantowana w miejscu ukrytym. Pamiętasz, gdy czułaś się zapomniana? To nie było porzucenie, to była ochrona. Czas, który wydawał się opóźnieniem, był w rzeczywistości miłosierdziem. Przygotowywałem cię, byś nie tylko otrzymała, ale i utrzymała to, co miało nadejść. Są obietnice, które ważą. Są bogactwa, które wymagają dojrzałości. Teraz jesteś gotowa. Niebo poruszyło się na twoją korzyść, bo uznało twoją wierność w ciemnych dniach. Oto daję ci nowe szaty, mówi Pan. Szaty czci, godności i autorytetu. Czas wstydu kończy się tutaj. To, co było powodem bólu, stanie się świadectwem. Nie będziesz znana z tego, co straciłaś, ale z tego, co utrzymałaś. Złoto twojej wiary zostało oczyszczone. To, co było niewidzialne, teraz się objawia. Aniołowie poruszają się przed tobą, by otworzyć drogi i wyprostować kręte ścieżki. Twój umysł zostanie nawiedzony przez pomysły, które nie pochodzą od ciebie. Stare marzenia powrócą z nową siłą. Strategie zostaną ci dane, gdy będziesz odpoczywać w miejscu ukrytym. Bo bogactwo nieba objawia się przez mądrość, a mądrość przychodzi do tych, którzy milkną, by słuchać. Ucisz hałas strachu, a usłyszysz kierunek. Niewidzialne zasoby są właśnie teraz uwalniane podczas tego słuchania. Nie bój się nowego. Nie odrzucaj obfitości z lęku przed odrzuceniem. Nie jesteś już tą, która żebrała o uwagę, miłość czy akceptację. Jesteś zatwierdzoną córką. Tą, którą potwierdziło niebo. A kto został potwierdzony przez niebo, nie potrzebuje ziemskiej walidacji. Poczuj to w duchu, coś rodzi się teraz w tobie. Jeden cykl się kończy, a chwalebny cykl się zaczyna.
Bądź wrażliwa na to, co Duch ci objawia. Czas prawie się skończył. Czas oczekiwania na okruchy został zakończony. Teraz jest czas obfitości, zastawionego stołu, nagród. Ale jest jedna prośba, pozostań pokorna. Twoje wyniesienie nadejdzie, ale twoja istota musi pozostać na ołtarzu. To w ukryciu rośniesz, to w skrytości stajesz się silna. Wielkość, którą uwalnia niebo, nie jest dla twojej chwały, jest po to, by inni zobaczyli i uwielbili Ojca. To jest czas, gdy świat szuka szybkich rezultatów, ale twoje żniwo będzie trwałe, bo było podlewane wytrwałością, łzami, zaufaniem. Nic z tego, co przeżyłaś, nie będzie zmarnowane. Ani dni bólu, ani dni ciszy. Wszystko zostanie przemienione w świadectwo, zaopatrzenie i cud. I będziesz żywym znakiem tego, co to znaczy być dotkniętą przez Boga. Wróg próbował cię zatrzymać, używając tych, którzy byli najbliżej. Próbował zniekształcić twoją wartość, pokazując ci fałszywe odbicie. Ale dziś prawdziwe lustro pokazuje ci, jesteś cenna. Nie przez to, co robisz, ale przez to, kim jesteś. Nosisz DNA niebiańskiej królewskości. Twoja tożsamość jest odnawiana, a wraz z nią całe twoje życie również zostanie przemienione. Ci, którzy wątpili w twój blask, zobaczą. Ci, którzy wyśmiewali twoje czekanie, będą świadkami. Bo Pan powstał z twojego powodu. Poruszył się na twoją korzyść i już ogłosił, żadna ludzka siła nie zdoła zatrzymać tego, co ja uwolniłem nad jej życiem. Jesteś odpowiedzią dla swojego pokolenia. Jesteś dobrą nasioną, która łajde wieczny owoc. Jesteś żywym listem pisanym ręką Boga. A nawet jeśli okoliczności będą próbowały cię przekonać do czegoś innego, pozostań silna. Nie pozwól, by pośpiech świata sprawił, że zapomnisz o czasie nieba. Są obietnice wyrównywane z boską precyzją. A gdy znów wszystko łajde się ciche, pamiętaj, niebo działa w ciszy, ale nigdy w bezruchu. Każdy duchowy ruch wokół ciebie ma swój cel. Zaufaj. Twoja droga do tego miejsca była pełna oporu. Ale to, czego wielu nie widziało, to fakt, że kiedy szłaś, niebiańskie stopy szły z tobą. Nic nie było samotne. Każdy krok był obserwowany. Każda decyzja uhonorowana. A teraz wchodzisz w czas żniwa, w którym nawet to, co wydawało się zapomniane, zakwitnie. Ukryte skarby zostają ujawnione. Nie jesteś sama. Aniołowie nadal są wokół ciebie, a duch szepcze: nie zatrzymuj się teraz.
Jeszcze wiele ma zostać przekazane. Jeszcze wiele wizji ma zostać otwartych. I nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkiego, trwaj z sercem poddanym. Niebo jest w ruchu, a kiedy niebo się porusza, nic nie pozostaje takie samo. Możesz nawet nie widzieć tego fizycznymi oczami, ale dzieją się poruszenia w wymiarach, których twój rozum nie pojmuje. To, co wydawało się zatrzymane, uśpione, a nawet zapomniane, jest teraz przemieszczane za kulisami tego, co niewidzialne. Czas nieba nigdy nie zawodzi, a Bóg działa z chirurgiczną precyzją. Istnieje synchronizacja między tym, co teraz czujesz, a tym, co ma się objawić. Zostałaś zsynchronizowana z proroczym czasem. I ten czas jest bliski eksplozji cudów. Niepokój, który cię nawiedza, to nie jest zamieszanie, to zapowiedź. Gdy niebo przygotowuje się do uwolnienia czegoś nowego, twoja dusza czuje to, zanim twoje oczy to zobaczą. Dlatego właśnie zmęczenie próbuje się pomnażać, a zniechęcenie próbuje się wkradać. Ale teraz mówię ci, wytrwaj, bo to, czego oczekiwałaś z daleka, jest bliżej niż kiedykolwiek. Portal twojego przełomu został aktywowany, a ten, który ci obiecał, nigdy nie zawodzi. Przechodziłaś przez dni, w których wszystko wydawało się trudniejsze właśnie wtedy, gdy twoja wiara była największa. To znak narodzin duchowych. Najcięższa walka zawsze poprzedza największe przełomy. Niebo powołało cię do czegoś zbyt wielkiego, by mogło być zrozumiane przez naturalny umysł. Dlatego wielu nie zrozumiało twojego procesu. Ale nie chodzi o to, by być zrozumianą. Chodzi o to, by pozostać posłuszną. Istnieją przeznaczenia, które objawiają się tylko tym, którzy nie uciekają przed bólem procesu. A ty jesteś jedną z nielicznych, które się nie cofnęły. Gdy wielu wybierało skróty, ty wybrałaś wytrwałość. To uczyniło cię godną zaufania w oczach nieba. I teraz wszystko, co wydawało się zablokowane, zaczyna się otwierać. To, co wcześniej wymagało wysiłku, teraz przyjdzie z lekkością i płynnością. Bo nowy wiatr wieje nad twoją historią. Gdybyś wiedziała, jak głębokie jest to, co teraz zostaje uwolnione, tańczyłabyś nawet bez muzyki. Bo niebo już świętuje twoje zwycięstwo. Przygotowywany jest stół z twoim imieniem. Nie tylko przed ludźmi, ale przed całym światem duchowym. Czas upokorzenia nie został zapomniany, ale zapisany jako hasło dostępu do twojego wywyższenia. Wszystko ma swój czas, a ten czas należy do ciebie. Zwracaj uwagę na szczegóły. Są znaki w prostych gestach, są objawienia w zwykłych rozmowach. Duch nauczy cię rozpoznawać, co pochodzi od Niego, a co jest rozproszeniem.
Bo wróg wie, że jesteś zbyt blisko. Spróbuje sprawić, byś się poddała przez lęk, wątpliwości i zmęczenie emocjonalne. Ale w świecie duchowym już odniosłaś zwycięstwo. Teraz chodzi tylko o to, byś wytrwała, aż to, co niewidzialne, stanie się widzialne. Zostajesz wyniesiona na poziom, na który wchodzą tylko ci z głębokimi korzeniami. Nie dziw się, jeśli przyjaźnie się zakończą, jeśli połączenia zostaną zerwane. Bóg usuwa to, co nie może wznieść się z tobą, bo nadchodzi chwała, która wymaga przestrzeni, skupienia i prawdy. Twoja nowa pora nie pomieści dawnych ciężarów. Zachodzi wymiana. To, co wypuszczasz z rąk, niebo pomnoży. Nie bój się nowych początków. Czasami najpotężniejszym sposobem, by ruszyć naprzód, jest zaczęcie od nowa, z odnowionym umysłem. I właśnie to zostaje teraz nad tobą uwolnione, odświeżony umysł, czyste spojrzenie, odnowiony duch. Spojrzysz na te same rzeczy zupełnie innymi oczami. Zrozumiesz, że to, co wydawało się małe, było początkiem wszystkiego, co niebo chciało uczynić. Wiatr, który wcześniej wiał przeciw tobie, teraz wieje na twoją korzyść. Cykl oporu zostaje przerwany, gdy niebo napotyka kobietę na właściwej pozycji. A ty nią jesteś, nie z powodu swojej siły, ale dlatego, że wybrałaś ufać nawet wtedy, gdy nie rozumiałaś. To porusza serce Ojca. On raduje się, gdy córka pozostaje na ołtarzu, podczas gdy cały świat krzyczy, by się poddała. Są tajemnice, które powierzane są tylko cichym serkom. Twoje milczenie wobec głębokiego bólu było modlitwą, która poruszyła niebo. Podczas gdy wielu oczekiwało gwałtownych reakcji, ty ofiarowałaś zaufanie. A teraz niebo odpowiada nie tylko słowem, ale zaopatrzeniem. Przygotuj się na dni intensywnych nawiedzeń, bo to, o co modliłaś się we łzach, zostanie ci zwrócone z chwałą. Nie myśl, że to tylko kolejna faza. To portal twojego przełomu. To, co ma się wydarzyć, zmieni ścieżki, przywróci zapomniane obietnice, odnowi utracone terytoria. I co najbardziej zaskakujące, wszystko to bez wysiłku z twojej strony. Namaszczenie, które teraz spoczywa na twoim życiu, jest lekkie. Nie będziesz już biec za rzeczami, to one będą przyciągane do ciebie. Bo to, co twoje, zostanie przyciągnięte przez niebo. Duch wzywa cię, byś chodziła w pokoju, nawet pośród nieznanego. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, teraz wypełnia twoje wnętrze. Ten pokój będzie znakiem, że idziesz właściwą drogą. Gdy go zabraknie, zatrzymaj się. Gdy będzie trwały, idź naprzód. Niebo szkoli twoją duchową wrażliwość.
Bo droga do obietnicy nie będzie logiczna, będzie duchowa. Nosisz w sobie namaszczenie, które rozbraja chaos. Dlatego niektórzy ludzie czują się nieswojo w twojej obecności, choć nie wiedzą dlaczego. To, co nosisz, demaskuje to, co ukryte. I to jest moc. Ale ta moc musi być chroniona pokorą, ciszą i modlitwą. Nie reaguj jak wcześniej. Odpowiadaj z mądrością, bo każda twoja postawa w tym czasie będzie nasieniem dla przyszłości. Następuje przyspieszenie. To, co zajęłoby lata, zostanie dokonane w miesiące. To, co było daleko, zbliży się jednym słowem. I wszystko to nie dlatego, że coś wymusiłaś, ale dlatego, że nadszedł Boży czas. A gdy Jego czas nadchodzi, wszystko reaguje. Nawet niemożliwe się podporządkowuje. Zobaczysz otwierające się drzwi tam, gdzie nigdy nie było nawet ściany. Bo On utoruje drogę tam, gdzie wcześniej nie było ścieżki. Pozostań wrażliwa, uważna i wdzięczna. Nawet jeśli coś wydaje się małe, świętuj. Nawet jeśli coś wydaje się niewystarczające, dziękuj. Bo niebo sprawdza twoją zdolność do rozpoznania cudów w szczegółach. A kto wierny w małym, temu Ojciec powierza wiele. To proroczy czas, zbyt cenny, by go zmarnować na rozproszenia. I jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Czy czujesz, że czas przyspiesza, jakby coś miało się wkrótce przebić? Właśnie to się dzieje. Zachodzi poruszenie, które nie pochodzi z ziemi, lecz z nieba. Popycha ono twoje życie w kierunku terytorium, którego twoje stopy jeszcze nie znają, ale twoja dusza już je rozpoznaje. Duch Święty przyciąga cię do wymiarów, gdzie logika nie ma wstępu, a tylko wiara może cię podtrzymać. On prowadzi cię, nawet jeśli nie widzisz wszystkich szczegółów, bo zaskoczenie jest częścią obietnicy. To, co zostało opóźnione, nie zostało ci odmówione. Niebo po prostu czekało na twoje dojrzewanie. Teraz, gdy twoje spojrzenie zostaje uzdrowione, Bóg uwalnia odpowiedzi, które wcześniej mogłyby być źle zrozumiane. On cię nie zapomniał, On cię chronił. A teraz przychodzi uwolnienie z jasnym kierunkiem. Już nie przez próby i błędy, ale przez Boże wyrównanie. Wszystko zacznie płynąć z boską synchronizacją. I rozpoznasz to spełnienie. Przygotuj się, bo te ręce, które kiedyś zamykały ci drzwi, teraz będą narzędziami twojego wyniesienia. Sam Bóg użyje tego, co nieprawdopodobne, aby pokazać, że kontrola nigdy nie wyszła z Jego rąk. Ci, którzy wątpili w twoje powołanie, staną się świadkami twojego wzrostu. Nie po to, by się zemścić, lecz aby imię Najwyższego zostało uwielbione przez twoje życie. Wszystko ma wyższy cel. Wchodzisz na terytorium, gdzie przychylność jest nieustanna, gdzie drzwi otwierają się bez pukania, gdzie wypowiedziane słowa spełniają się z niezwykłą prędkością. Ale uwaga, to miejsce wymaga czujności.
Duchowa obfitość idzie w parze z odpowiedzialnością. Nie zapominaj, skąd pochodzisz, ani kto cię tu przyprowadził. Pycha to pułapka następnego poziomu, a ty zostałaś powołana, by panować z pokorą. Twoje słowa będą miały wagę. To, co wypowiesz z wiarą, zostanie ustanowione. Dlatego uważaj na to, co wychodzi z twoich ustęp. Ponieważ teraz został nad tobą uwolniony nowy autorytet. Słowa, które wcześniej wydawały się małe, teraz będą nosić proroczą moc. Uważaj, co mówisz o sobie i o innych. Namaszczenie, które nosisz, wymaga zgodności między tym, co myślisz, co czujesz i co ogłaszasz. Nie dziw się, jeśli ludzie zaczną cię szukać z prośbą o radę, kierunek albo wsparcie emocjonalne. Stałaś się punktem odniesienia, nawet jeśli tego nie planowałaś. Światło, które nosisz, przemawia wcześniej niż jakiekolwiek słowo. I to światło drażni tych, którzy żyją w ciemności, ale przyciąga tych, którzy szukają kierunku. Dlatego idź w prawdzie, bądź odpowiedzią i nigdy nie ukrywaj światła, które Ojciec w tobie rozpalił. Będziesz kanałem uzdrowienia dla innych, nawet gdy sama jeszcze jesteś uzdrawiana. Taki jest sekret Królestwa. Bóg używa tych, którzy są w procesie, by kształtować innych. A im bardziej pozwalasz, by Bóg cię przemieniał, tym mocniej On będzie cię używał, z łaską, autorytetem i współczuciem. Twoje rany staną się mądrością. Twoje pustynie staną się mapami. Twoje świadectwo będzie żywym objawieniem Jego chwały. Coś nowego rodzi się w tobie. To jak dźwięk, którego ziemia jeszcze nie słyszała, ale który niebo już słyszy z radością. Zostałaś wybrana, by nieść przesłanie, które może być objawione tylko przez twoje doświadczenie. Nie porównuj się, nie naśladuj. To, co Bóg czyni w tobie, jest wyjątkowe, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju. Jesteś częścią większego planu, który objawia się krok po kroku. Są miejsca, których jeszcze nie znasz, ale one już znają twoje imię. Terytoria, gdzie twoja obecność będzie odpowiedzią. Zaproszenia nadejdą. Przychylność będzie cię śledzić tak nieustannie, że zauważysz, to nie może być ludzkie. I nie jest. To odpowiedź na życie oddane, na serce, które nie przestało ufać, nawet w ciemności. To niebo cię uhonoruje za to, co znosiłaś w ciszy. Nie bój się nowych środowisk. Nie wycofuj się z powodu niepewności. Jeśli Bóg cię tam umieścił, to znaczy, że cię przygotował. A jeśli miejsce wydaje się zbyt wielkie, pamiętaj, nie chodzi o twoje możliwości, lecz o namaszczenie, które na tobie spoczywa. Obecność, która idzie z tobą, jest większa niż jakiekolwiek wyzwanie. Nic nie oprze się temu, co zostało uwolnione nad twoją historią. Czas męczących powtórek dobiegł końca. Nadszedł czas zaskakujących objawień. Cykl, który trzymał cię w tych samych wzorcach, został przerwany.
Teraz idziesz prosto, bez powrotu do tych samych pustyń. To nie oznacza braku walk, ale obecność nieustannych zwycięstw. Różnica polega na tym, że teraz już nie idziesz sama. Niebo idzie razem z tobą. Zostaniesz zaskoczona wiadomościami, które zmienią twoją drogę. I nie na mniej, ale na więcej. To, co wyglądało jak zboczenie z trasy, okaże się właściwą drogą. Bo Bóg uwielbia działać niespodziewanie, by pokazać, że nie musi trzymać się ludzkich schematów. Za następnym zakrętem twojej drogi ukryty jest cud. I rozpoznasz, to był On. Tylko On mógł to uczynić. Duch bada twoje sekretnie skrywane marzenia. Te, których nie podzieliłaś się z nikim. Te, które ukryłaś, bo wydawały się zbyt wielkie. I On mówi ci, znam je i zatwierdziłem. Żadne z nich nie umknęło mojej uwadze, a wiele z nich już zaczęło się spełniać. Twoje czekanie nie poszło na marne. Twoja cicha wiara poruszyła niebiańskie sfery. Zostaniesz zaskoczona miłością Ojca w nieoczekiwany sposób. W gestach, spotkaniach, prostych słowach, które będą zawierały odpowiedzi. On uwielbia cię zaskakiwać, bo wie, że twoja dusza wciąż potrzebuje uzdrowienia w głębokich miejscach. I On, z cierpliwością, dotyka jedno po drugim, aż zauważysz, już nie boli jak dawniej, już nie boisz się jak kiedyś, już się nie kurczysz, rozkwitasz. A gdy pomyślisz, że już wszystko widziałaś, niebo przyjdzie z czymś jeszcze większym. Bo Ojciec nie działa w małych miarach, gdy chodzi o córki, które kocha. On wylewa bez miary, a jedyne, czego pragnie w zamian, to serce gotowe. A twoje jest. Dlatego przygotuj się. To, co nadchodzi, jest większe niż twoje modlitwy. To odpowiedź także na to, o co już zapomniałaś, że prosiłaś. Głęboka wdzięczność dla ciebie, cennej duszy, która pozostała aż do tego momentu z otwartym i wrażliwym sercem na głos z wysokości. Twoje duchowe uszy były gotowe na tę wiadomość, a teraz niebiosa świętują nie tylko odpowiedź, to duchowa pieczęć, potwierdzenie między tobą a niebem, że jesteś gotowa przeżyć wszystko, co zostało uwolnione nad twoim życiem. Dołącz do nas na tej drodze wiary, objawienia i uzdrowienia. Zapisz się na nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, ponieważ anioły będą nadal przekazywać przesłania bezpośrednio do serc takich jak twoje. Każde wideo jest przedłużeniem tego, co niebo pragnie wlać w ciebie. Bądź czujna. Kolejne przesłania przyniosą jeszcze głębsze objawienia. Niebo nadal przemawia, a ty jesteś częścią tego wielkiego dzieła. Do zobaczenia wkrótce. Świecąca gwiazda.